Cześć, miło mi Was ponownie powitać. Miałam nadzieję, że podczas kolejnego filmiku będę mogła nagrać go w jakiejś ciekawszej scenerii, natomiast upał jest nie do zniesienia i stwierdziłam, że wolę dostać udaru od słuchania nadmiaru głośnej muzyki niż od słońca. Także ponownie spotykamy się w moim chłodnym pokoju. Dzisiaj chciałabym Wam troszeczkę opowiedzieć o Letniej Akademii Jazzu. Jest to impreza, która odbywa się od 12 lat, a w Łodzi odbędzie się 7. edycja w klubie Wytwórnia. I dlaczego uważam, że warto wziąć udział w tej imprezie? Powiem szczerze, że ja nie jestem fanką jazzu. Nigdy nie miałam zbyt wielkiego pojęcia o tej muzyce, nie rozumiałam jej, to w ogóle nie są moje dźwięki. Natomiast ostatnimi czasy troszeczkę bliżej zapoznałam się przy okazji poznawania pewnych zespołów. I muszę przyznać, że mimo wszystko, mimo moich uprzedzeń, jazz jest jednak gatunkiem, do którego trzeba mieć nie tylko wielki, wielki talent, ale też ogromną odwagę, żeby uprawiać ten gatunek muzyczny, bo jednak nie jest to pop, rock, metal, hip-hop, tylko to jest muzyka w większości improwizowana. Ja sama cały czas odkrywam ją na nowo, te brzmienia folkowo-rozrywkowe z jakąś domieszką soulu, R&B, no czysta wariacja. Ja do tej pory nie rozumiem tego, jak ktoś w ogóle może uprawiać ten gatunek, natomiast chapeau bas dla tych, którzy mają talent i chęć tworzenia tego rodzaju muzyki. Jeśli chodzi o samą Letnią Akademię Jazzu, w Łodzi odbywa się już 7. edycja. Letnia Akademia Jazzu podobno powstała po to, żeby swoją nadzwyczajną energią zarażać całą Łódź i kraj. Imprezy z reguły odbywają się od początku lipca do końca sierpnia. W każdy czwartek w klubie Wytwórnia w tym czasie można podziwiać sławy i polskiej, i zagranicznej, jazzowej sceny muzycznej. W ciągu tych 6 edycji mogliśmy już gościć m.in. Krystynę Mazurówną, która wykonywała balet jazzowy, Monikę Borzym, czyli świetną polską artystkę, która dwie płyty wydała w USA. Jedną z gwiazd, która szczególnie mnie urzekła, była René Marie, czyli taka współczesna Ella Fitzgerald, naprawdę świetna wokalistka, szczerze polecam do zapoznania się z jej twórczością. Przy okazji jednej z edycji Letniej Akademii Jazzu występowało także polskie cudowne dziecko skrzypiec, czyli Adam Baldych. Jedną z osobowości, które mogliśmy gościć także w klubie Wytwórnia, była Zara McFlern.
Czyli taka jakby troszeczkę prowokatorka soulowo-jazzowa, której twórczość również bardzo polecam. Co jest ciekawe, w ramach 12. Letniej Akademii Jazzu zaistniał taki projekt Jazz Connective. Jazz Connective jest częścią programu Letniej Akademii Jazzu. Jest to projekt współfinansowany przez Komisję Europejską w ramach takiego programu Kreatywna Europa. Jest to projekt, który ma zrzeszać profesjonalnych muzyków, producentów oraz promotorów. Ma on ogólnie na celu szukać nowatorskich rozwiązań dla tego typu gatunku muzycznego. Co jest ciekawe dla uczestników Jazz Connective, dla publiczności, zostaną zorganizowane koncerty, na które wstęp będzie za darmo. Podczas tych imprez wystąpią francuski zespół Mona, polski duet Backspace oraz fortepianowe trio Enemy. Te imprezy odbędą się od 21 do 24 lipca. Artystami, którzy otworzą 12. Letnią Akademię Jazzu, będą Michelle David, czyli wybitna soulowo-jazzowa wokalistka, która tworzy od 4. roku życia. Wystąpi ona razem z gitarowym duetem The Gospel Session, czyli dwójką muzyków, dwójką gitarzystów, którzy stworzyli ten projekt, ponieważ poszukiwali korzeni swoich ulubionych gatunków muzycznych, czyli R&B, rock'n'rolla oraz bluesa. Wystąpią oni 11 lipca w klubie Wytwórnia. Tydzień później artystami, którzy pojawią się w łódzkiej Wytwórni, będzie Szymon Mika Trio, czyli jeden z najbardziej utalentowanych gitarzystów jazzowych młodego pokolenia, oraz Big Fraisel również, który wystąpi razem z Thomasem Morganem i Rudim Roystonem, czyli z gitarzystą i perkusistą. Będzie to takie zderzenie młodej krwi z klasyką, więc myślę, że naprawdę warto wziąć w tym udział. Zarówno o Michelle David, jak i o kolejnych artystach dowiecie się w artykułach. Już dwa napisałam, są one na stronie Sowiero oraz na naszym Facebooku. O następnych będziecie dowiadywać na bieżąco. W piątek powinien się pojawić kolejny artykuł. Także polecam się śledzić na bieżąco. Bilety na 12. Letnią Akademię Jazzu możecie oczywiście zakupić na naszej stronie sowiero.pl. Wystarczy wpisać w wyszukiwarce Klub Wytwórnia. Myślę, że w najbliższym czasie powinny Wam wyskoczyć tylko imprezy związane z Letnią Akademią Jazzu. Pamiętajcie również, że między 21 a 24 lipca imprezy w ramach Jazz Connective są za free.
Także serdecznie na nie zapraszamy. Oczywiście zapraszam Was do rejestrowania się na naszej stronie www.sowiero.pl. Cieszymy się, że jest Was coraz więcej, nasz kanał się rozwija, a o to nam chodziło. Także naprawdę jesteście wspaniali. Cieszymy się, że pomagacie nam tworzyć polską społeczność koncertową, oby tak dalej. Z mojej strony chciałabym jeszcze zaprosić Was do zapoznania się z kanałem naszego partnera, czyli youtubera CLEAN JOHNY, który powie Wam wszystko na temat wyposażenia, na temat głośników. No bo wiadomo, jest dobra muzyka, to muszą być i dobre głośniki. Jestem pewna, że dowiecie się wielu ciekawych rzeczy. Ja osobiście myślałam, że mam szerokie pojęcie na temat okazji, promocji. No po obejrzeniu kilku filmików Clean Johnny'ego okazało się, że jednak mam małe pojęcie. Także serdecznie zapraszam. Ten chłopak naprawdę zna się na sprzęcie muzycznym. Z mojej strony to tyle. Widzimy się 11 lipca w Wytwórni na pierwszym spotkaniu z okazji Letniej Akademii Jazzu. Cześć!